Bajo mis órdenes.
Jako moja podwładna?
No, no creo que acepte.
Nigdy się na to nie zgodzi.
A ver, ¿qué hacía ella cuando mi papá estaba vivo?
Czym zajmowała się za życia mojego ojca?
Bueno, tenía algunas responsabilidades dentro de la empresa, pero siempre bajo la supervisión de Rafael.
Miała swoje poletko, ale zawsze pracowała pod nadzorem Don Rafaela.
Estaba dentro del directorio, con voz, pero sin voto.
Była członkiem zarządu, ale bez prawa głosu.
Bueno, seguirá siendo.
Więc niech tak zostanie.
¿Te parece bien?
Zgoda?
¿Aló?
Y hermana, ¿cómo va todo?
Cześć, siostrzeczko. Jak leci?
¿Mal? ¿Para qué te voy a mentir?
Nie najlepiej. A tobie?
¿Avanzaste algo?
Wiesz już, jak zdobyć list, który jest w rękach Gerarda?
¿Tienes algo preparado para ver cómo vas a conseguir la carta que tiene Gerardo?
Oh, no, todavía.
Jeszcze nie.
Sabes, tuve un día algo ajetreado.
Miałem ciężki dzień. Musiałem zdobyć trochę kasy.
Tenía que conseguir caja.
¿Y lo conseguí?
I udało ci się?
Sí.
Poszło jak z płatka.
Fue un trabajo rápido y limpio.
W ostatniej chwili wynikły drobne komplikacje, ale wszystko dobrze się skończyło.
Al final se me complicó algo, pero yo estoy más tranquilo. Y con harto dinero en la cartera, ¿eh?
Suerte la tuya.
Mogę ci tylko pozazdrościć.
¿Necesitas?
Pożyczyć ci?
Bueno, la verdad es que...
Prawdę mówiąc,
Pasaré por tu casa, dime cuánto necesitas, ¿ah?
wpadnę do ciebie. Ile potrzebujesz?
Yo me voy a instalar en la oficina de junto.
Zajmę sąsiednie biuro.
Es más discreta para evitar suspicacias.
W ten sposób unikniemy komentarzy, a ty będziesz mogła z niego korzystać, kiedy zechcesz.
Y esta va a ser la tuya para cuando quieras venir.
No, mejor úsalo.
Lepiej ty zajmij ten gabinet.
Me pone un poquito nerviosa.
To mnie trochę przerasta.
Bueno, vamos entonces.
Chodźmy.
Pero, Milagros, ¿por qué tan apurada?
Dokąd ci się śpieszy?
Es que tengo que preparar la cena de la noche, ¿ya te olvidaste?
Chcę się zająć kolacją. Musimy jeszcze zaprosić twoją ciocię i jej córkę.
Y todavía tenemos que invitar a tu tía y a tu hermana.
Insistes en invitarlas.
To nie jest dobry pomysł.
La verdad no me parece una buena idea.
¿Pero por qué no?
Dlaczego?
Lo normal es que las conozca y que las invite.
Chcę je poznać i zaprosić do siebie.
José Antonio, no entiendo por qué no quieres que las invite.
Nie rozumiem twoich obiekcji.
Porque mi tía es una mujer difícil, Milagros.
Ciocia ma trudny charakter.
Bueno, igual, quiero conocerla.
Nie szkodzi, chcę ją poznać. Nawet gdyby miała mnie od razu znienawidzić.
A menos que me odie sin conocerme, que sea tan difícil que me quiera pegar o algo así.
Mam nadzieję, że nie pogryzie mnie na powitanie.
Y no me digas que sí, porque no te voy a creer. Dime, ¿por dónde vives?
Przestań się ociągać. Gdzie ona mieszka?
Podríamos pasar ahora mismo.
Możemy od razu do niej podjechać.
Ahora.
Teraz?
No, Milagros.
To nie jest dobry pomysł.
Es muy precipitado. Además, seguramente ha de haber salido de algún lugar.
Na pewno nie ma jej w domu.
Llámala por teléfono.
Zadzwoń do niej.
Ahora no, Milagros.
Nie teraz.
José Antonio, ¿pero por qué no entiendo?
Dlaczego? Nie rozumiem, o co chodzi.
¿Tengo algo de malo?
Wstydzisz się mnie?
¿Te da vergüenza llevarme a conocerla?
Powiedz.
No, mi amor, no digas eso.
Kochanie, nie mów tak.
Si tú eres una muchacha bonita.
Jesteś wspaniałą dziewczyną i jestem z ciebie dumny.
Y además estoy orgulloso de ti y muy agradecido que te quieras casar.
To zaszczyt, że chcesz za mnie wyjść.
Entonces llámala.
Więc zadzwoń do cioci.
Por favor, de verdad quiero conocer a tu tía.
Chcę ją poznać.
Está bien.
Dobrze.
Ahora vuelvo, ¿sí?
Zaraz wrócę.
¿Todos estamos invitados?
Wszyscy jesteśmy zaproszeni?
Todos los que estamos aquí, e incluso la señora que le alquilan el departamento a José Antonio.
Łącznie z właścicielkami mieszkania, które wynajmuje José Antonio.
Oye, pero también va a estar la mamá de Atila.
Ta Souza też tam będzie?
Por lo que he escuchado, todos ellos también están invitados.
O ile wiem, jest zaproszona. W takim razie nie idę.
Ay, entonces...
Mariana, Milagros me pidió especialmente que viniera a avisarte.
Milagros chciała, żebym osobiście przekazał ci zaproszenie.
Me parece que sería triste para ella que su mejor amiga no asista a la comida, ¿no?
Będzie jej bardzo przykro, jeśli najlepsza przyjaciółka ją zawiedzie.
Sí, mira, lo mismo digo yo.
Ja też tak uważam.
Yo pienso ir de todas maneras.
Ja idę.
Esa vieja me trató mal, es verdad, pero es hora de vengarme.
Stara okropnie mnie potraktowała, ale teraz, kiedy jest biedniejsza ode mnie, mogę się na niej odegrać.
Ahora que es más pobre que yo.
Oigan, ¿y ustedes creen que esa reunión sea muy elegante?
Myślicie, że to będzie bardzo wystawne przyjęcie?
Raquel, ha surgido un problema.
Mamy problem.
¿Qué pasa?
Jaki?
A mí me está yendo bien.
Ja nie mam powodu do narzekań.
Tengo a Lucrecia al borde de la locura.
Doprowadzę Lukrecję do obłędu szybciej niż myślałam.
Y eso que recién empiezo.
Milagros quiere conocerte.
Milagros chce cię poznać.
Ahora mismo.
Natychmiast.
Bueno, si te ha puesto las cosas de esa manera, no me queda más remedio que aceptar su visita.
Skoro tak, będę musiała ją przyjąć. Myślałam, że masz na nią większy wpływ.
Pensé que tenías más control sobre ella.
En temas familiares y religiosos tiene las ideas muy claras y convicciones a prueba de cualquier influencia.
W sprawach rodziny i religii jest nieugięta. Jak się uprze, nikt jej nie przekona.
Así se trata de mí, Raquel.
Musisz mi pomóc.
Y no podemos poner en riesgo tu matrimonio.
Nie możemy ryzykować. W grę wchodzi twoje małżeństwo.
Eso está por encima del asco que me produce el...
Choć brzydzę się na samą myśl wpuszczenia do domu kogoś z rodziny de la Torre.
Raquel, por favor.
Proszę cię.
Me voy a controlar, no te preocupes.
Bądź spokojny. Będę najsłodszą cioteczką na świecie.
Me portaré como la suegra más dulce del mundo. Te espero, José Antonio, para conocer a tu futura esposa.
Wprost nie mogę się doczekać poznania twojej przyszłej żony.
¿Cómo te sientes?
Jak się czujesz?
Tengo malos pensamientos.
Mam złe przeczucia.
He llegado a desear que Carlos nunca hubiera regresado para que todo siguiera como hasta ahora.
Gdyby Carlos nie wrócił, wszystko byłoby jak dawniej.
Me cuesta aceptar no ser la madre de Macarena.
Trudno mi zaakceptować nową sytuację.
Mami, tú también lo eres.
Nadal będziesz jej matką.
Ella siempre te va a querer.
Makarena nie przestanie cię kochać.
Pero ella nunca va a ser como antes.
Ale teraz wszystko będzie inaczej.
Nunca.
Va a ser mejor.
Będzie lepiej.
No ahora, no en estos días.
Kiedy przyzwyczaisz się do nowej sytuacji, odzyskasz spokój ducha.
Pero cuando todos asimilemos la nueva situación, tú te vas a sentir mejor. Con la conciencia tranquila, en paz.
Zobaczysz, wszystko się ułoży.
No, no tengo guardia esta noche.
Nie, nie mam dziś dyżuru.
¿Tú?
A ty?
No, tampoco.
Też nie.
Pensaba ir al cine.
Wybieram się do kina.
¿No me quieres acompañar?
Pójdziesz ze mną?
No sé.
Nie wiem.
Quedaste con alguien.
Jesteś umówiony? Nie, mam wolny wieczór.
¿Y por qué no? Tú estás solo, yo estoy sola.
Jesteś sam, ja też.
No tiene nada de malo ir a un lugar donde está cada uno por su lado, ¿no te parece?
Możemy dotrzymać sobie towarzystwo.
No sé si sea una buena idea.
Nie wiem, czy to dobry pomysł.
¿Por qué no?
Dlaczego?
Hola. ¿Interrumpo?
Przeszkadzam?
No, pasa, pasa.
Nie, wejdź.
Estábamos planeando una salida al cine o a comer.
Zastanawialiśmy się, czy nie wybrać się do kina albo na kolację.
No sé si tú quieres venir con nosotros.
Dołączysz do nas?
No, gracias.
Niestety mam dyżur.
Tengo guardia.
Otra vez, Claudia, pero si ayer...
Znowu? Miałaś wczoraj. Poprosiłam przełożoną, żeby dawała mi wszystkie prywatne zlecenia.
Es un paciente particular. Conversé con la supervisora y le comenté que tenía disponibilidad para cuidar pacientes de noche.
Pero eso es matador, Claudia. ¿No te das cuenta que no te va a quedar tiempo libre?
Wykończysz się. Nie masz chwili czasu dla siebie.
Es que paso todo el tiempo llorando por ese estúpido.
Wolę to niż zapłakać się na śmierć z powodu tego kretyna.
Por eso quiero trabajar todo el tiempo, olvidarme de lo que pasó y juntar algo de plata.
Przynajmniej mam zajęcie. A przy okazji trochę zarobię.
No es mala idea.
Zawsze to jakieś wyjście.
Listo, gracias.
To wszystko, dziękuję.
Pensé que nunca se iba.
Myślałem, że nigdy nie wyjdzie.
Uy, ¿por qué tanto apuro?
Co ci tak śpieszno?
Porque tenemos un momento para nosotros.
Nareszcie mamy chwilkę dla siebie. A ja właśnie chciałam wcześniej wyjść.
Uy, la verdad quería pedirte permiso para salir un ratito. Necesito hacer unas compras.
Muszę iść na zakupy.
<laughs>
¿Ahora?
Teraz?
Lo que pasa es que necesito alguna ropa, no tengo lo adecuado para nuestro fin de semana en el yate.
Po co? Nie mam odpowiedniej garderoby na nasz weekend na jachcie.
Ah, claro.
Rozumiem.
¿Me vas a llevar, no?
Wyjeżdżamy?
Por supuesto, está todo arreglado.
Wszystko przygotowane.
Vamos a tener 3 días para nosotros dos, solitos mientras nos en el yate frente al mar.
Mamy całe 3 dni dla siebie. Tylko morze i my.
Uy, va a ser lo máximo.
Będzie super.
¿Necesitas dinero?
Potrzebujesz pieniędzy?
La verdad que sí.
Prawdę mówiąc, jestem bez gotówki.
Me quedé sin efectivo.
A ver, a ver, a ver. ¿Con esto está bien?
Tyle wystarczy?
Yo creo que con dos.
Przydałyby się jeszcze ze dwa.